Witam Was na kanale Góralski Ogród. Zobaczcie, co się u mnie dzieje. Już nie ma gdzie nogi postawić. Hartują się wszystkie pomidory. Wszystkie pomidory, jakie mam. Wszystkie sadzonki. Oprócz selera. Seler jeszcze został w domu, bo już go nie ma za bardzo nawet tutaj gdzie postawić. W sumie myślałam, żeby go też wnieść, ale już na dzisiaj nie wniosłam. Może jutro wniosę, zobaczę, muszę to bardziej ścisnąć, ale też jak przechodzę na drugi koniec, to ja muszę nogę zmieścić i takie akrobacje tutaj wyczyniam, żeby przejść na tą drugą stronę, że głowa boli, żeby się ino nie połamać. Grządkę środkową mam taką, że prawie krok zrobię, także jest w miarę to wygodne, powiedzmy, o ile to wygodne może być. Ale zobaczcie też odnośnie tego, jak ja transportuję te pomidory. Dzisiaj z powrotem, bo już jest taka pora, godzina osiemnasta. I myślę już pomału niektóre, niektóre pomidory wnieść do domu, ponieważ one dopiero się, niektóre hartują, niektóre te pomidory hartują się dopiero drugi dzień i nie chcę ich zostawiać tutaj na noc. Do tej pory też nie zostawiałam pomidorów takiej większej ilości na noc, jedynie te, które tam są w donicy, no i te, które tutaj są posadzone do gruntu. No i ślimak mi zaczyna zjadać łodygę. Jedną już mi tak pogryzł, że pomidor się lekko złamał. Musiałam go posadzić głębiej, ale może będzie rósł. Pomidor wypuszcza korzenie na łodydze, także może sobie poradzi. Gorsza sytuacja była z arbuzami, które jak transportowałam na tej tacy, niefortunnie mi się jedna sadzonka mi wypadła, wpadła mi na tą kapustę pak choi. No i jest kapusta połamana troszkę i ten arbuz, nie widzę, żeby on jakoś ucierpiał, ale jest ułamany. Także nie wiem, czy on sobie poradzi, ta łodyga, czy ona się zrośnie. Też się złamał w takiej, na takiej wysokości, że to jest przysypane ziemią. No zobaczę, szkoda by mi było tych arbuzków. No i jeszcze jedną rzecz Wam powiem, taki króciutki filmik dzisiaj. Moje sałaty, które pięknie rosną, sałaty królowa majowych. Zobaczcie, co się stało. Tutaj jest puste miejsce, a to dlatego, że zjadły mi ślimaki. Co ciekawe, z tej strony też mam sałatę z tamtego roku. Ja już kilka główek tych takich yy, sałat czerwonych, co końcówki są takie przebarwione, to chyba Lillo Rosa, Lillo Rosa, to już rzuciłam kurom, bo one są tak gorzkie i nawet ślimaki nie chcą za bardzo tych sałat jeść, bo im za bardzo nie ma nic. Natomiast ślimaki wiedzą, co dobre i zajadają to, co słodkie, smaczne. No i tutaj mam sałatę, a tutaj dalej nie ma. Pozjadały doszczętnie, nawet kikuta nie zostawiły. Tam troszkę może widać. Aha, jeszcze jedna rzecz. Wsadzę tutaj sałaty, które mam, które widzicie tutaj na półce. To jest sałata, która się mi wysiała sama z nasion moich, które rzuciłam razem z nasionami pora. I ona mi się tutaj, ona mi się tutaj wykiełkowała. I to mi wygląda na, na sałatę, na sałatę rzymską. To mi wygląda na sałatę rzymską. Także tam mi rosną sałaty, które wysiewałam. Filmik był na kanale. Ja Wam mówiłam wtedy, że wysiewałam te nasiona, tak? To była sałata lodowa i nie byłam pewna, które nasionka mi nie kiełkują. I się okazało, że nie kiełkują te brązowe. Natomiast te jasne wykiełkowały. Czyli odwrotnie niż myślałam. No to więc dosiałam tutaj też te nasionka, które kiełkują. No i widać, już też pojawiły się pierwsze sztuki. Tu mam tą Lillo Rossa bodajże. No i tu mam tą sałatę. To mi wygląda na sałatę rzymską. Także wezmę kilka sztuk, posadzę w tamto miejsce. Jak mi zjedzą ślimaki, trudno. Muszę pomału, albo tam posadzę tam, albo może tam, bo ta już jest taka, żeby miejsce mi się tutaj robiło na tej półce. No bo czas, słuchajcie, za niedługo posiać ogórki, a nie ma gdzie tych ogórków zmieścić. Tak samo nie ma gdzie już zmieścić yy, właśnie tych selerów, które mam na półce. Tam mam cztery tace z selerami. Jest tam jeszcze taka jedna mała paletka z, z papryką. A propos jeszcze tak szybciutko papryki. To papryka, o widzicie, jak ja to tutaj Pomału, <laughs> żeby się nie przewrócić. Papryka jest tutaj, ona została przesadzona. No i te mszyce. No są te mszyce. Ja je tutaj próbuję mechanicznie jeszcze usuwać. Tyle razy je też już sypałam tą mączką, że też wiecie, jak roślina będzie miała dobrze, to też szkodniki, które ją atakują, to one też w pewnym momencie odpuszczą. Także ma papryka ziemię lepszą. No i zobaczę, co będzie dalej. Mniej więcej połowę skrzynek zabrałam do domu. Głównie właśnie te pomidory, które były dopiero hartowane drugi dzień. Arbuzy, rośliny egzotyczne, oberżyna, pepino. To trafiło jeszcze dzisiaj do domu, mimo że ta temperatura będzie jutro wysoka w dzień, ale w nocy, no wiecie, różnie to może być. Może nawet nie będzie źle, ale wolę dmuchać na zimno. No a tutaj jeszcze mam właśnie te selery. Także tak to u mnie wygląda. Zostawiam paprykę, bo ona już była hartowana. No i posadziłam te sałaty na miejsce tych starych sałat. Tutaj, no i tam, gdzie mi zjadły te ślimaki, również posadziłam te sałaty. No trudno, jak zjedzą, to zjedzą, no posadzę znowu. Zbieram, dzisiaj wyzbierałam rano ślimaki, także wiadomo, rano znowu trzeba będzie wyzbierać, będzie akcja ślimak. Mogłabym dzisiaj nie przykrywać na noc, ale przykryję. Tutaj też zamknę tą szklarenkę. No i pomalutku, pomalutku ten najtrudniejszy okres, czyli przygotowania sadzonek, hartowania sadzonek, pomału będzie za nami i zaczniemy cieszyć się zbiorami. Tego Wam życzę sobie i Wam. Także kochani, miłego weekendu, udanego sezonu. Do następnego filmiku.